Cześć, siemano, witajcie, z tej strony mister Bartoch, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzimy się właśnie w tym momencie w Sylwestra. Ja to nagrywam w Sylwestra, wy to oglądacie w Sylwestra, więc to jest odcinek sylwestrowy. Yy, miałem inne plany na tym odcinku, ale miało być coś co innego i wychodzi co innego. Bo że dzisiaj będzie odcinek bez y, mister Kamciola Pyly. Bo z nim to byśmy zrobili kulik, może jakieś odśnieżanie, a na tym odcinku niestety tego nie zrobimy. Ale trudno, możemy zrobić inny. Jak widzicie, znajduję się na Felsbrunnie, z Osiny przyjechałem. Może przyjechałem tam, yy, no przyjechałem na Felsbrunn po prostu na tą wieś. Tutaj widzicie, śniegu napadało. Sylwestra tyle śniegu jeszcze nie było, to jestem w szoku. Ale dużo tego śniegu jest. Cały czas sypie, pada. Jestem w szoku po prostu i będzie zabawa. Co tutaj stoi? Zobaczcie, co stoi przede mną. E, stoi piękny e, widlak. E, tutaj stoi ten e, ogórek. Taki zieloniutki, piękny do skakania, do e, driftowania, czy tam do jeżdżenia ogólnym to pojazd. I tutaj pick-up. <coughs> Pick-up do jeżdżenia. To jest taki e, bardziej terenowy, to chyba jest ogórek niż ten, ale można. Tutaj nie ma śniegu, ponieważ tutaj odśnieżyliśmy. Odśnieżyłem sobie, e, bo był kolega, odśnieżał drogi, jak widzicie, drogi nie są zasypane. Odśnieżał tu wszędzie. Tutaj też odśnieżył mi, żeby mógł to auto parkować, ale zaparkowałem już tu, ale dobra. Dzisiaj jest Sylwester, trzydziestego pierwszego grudnia. Sylwester, nowy rok, wszystko. Więc na początku chciałbym wam bardzo życzyć e, nie wesołych świąt, e, wesołego nowego roku, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi był do was lepszy niż dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, żeby wam się lepiej e, powodziło, żeby wszystko się lepiej działo, żeby ogólnie był do was to lepszy rok, bo niektórzy mo- mieli może gorszy rok e, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a ten rok będzie do was lepszy, więc wesołego nowego roku, żeby śwe-, Sylwester nie był bez, e, żeby Sylwester był ze śniegiem, o. Bo Sylwester bez śniegu to nie jest Sylwester, to jest zwykły dzień. Dlatego wesołego nowego roku. Oczywiście łapeczki w górę, suba pod tym odcinkiem, żeby też ja bym miał fajny Sylwester.
Bo dzisiaj wiadomo, Sylwester to fajerwerki, super czas i o północy nowy rok się zaczyna. I fajerwerki będą lecieć, więc miłego oglądania fajerwerek i wesołego nowego roku. A my jeszcze przed nowym rokiem musimy trochę przepalić nasze maszyny, bo koleżka podwiózł mnie lawetą, przywiózł, pomógł, pomógł mi przywieźć te maszyny. Przywieźliśmy je, znaczy moje auto, ogórek i widlak pożyczyłem od sklepu, bo jak się ogórem wywalę, jemu się nic nie stanie, to jest auto niezniszczalne. Jeżeli coś się przewróca, to trochę wniotka będzie, na przykład tutaj widzicie? O, tutaj jest lekka wniotka, tutaj, ale nic się z nim nie stanie. I śnieg cały czas pada. Dzisiaj będą też fajerwerki. Będzie timelapse jak leci, jak będą fajerwerki, więc fajnie. No to co, najpierw sobie weźmiemy może ogóra. Pojeździmy trochę po tym. Pięknie zapalił. O, tutaj mój kolega. Dobry. Dobry. O, mój koleżka też tu jest. O, czy to jest manekin? Żartowałem, co myślisz, że ja z, ja z kolegą jeżdżę? Nie, to jest manekin. To jest zwykły manekin, który jest przyklejony. Po prostu jedzie ze mną przyklejony. Ale dobra. Pojedziemy sobie trochę ogórkiem, bo fajnie tak sobie pojeździć. Oczywiście nie przesadzamy z prędkością, bo może nie ma jakoś ślisko na drodze, ale trochę czuć, że jest tak, bo zobaczcie, widzicie? Jak, jak ściąga. I tu na zakręcie teraz. Nie! Nie! O! Mówiłem? Widzicie? Jak zarzuciło? No, trzeba uważać, bo wypadek w Sylwestra to tak trochę nie bardzo by było. O kurde! Kamera drona aż się odpaliła. Ale na szczęście nic się nie stało. Dobra, my sobie tutaj nawrócimy na tym na rondzie. Na rondzie skręć w lewo. Czekajcie, przez to, żeby... O, tu i tu zrobimy rondo. No, cyk, na ręcznym. O kurde, chyba trochę ten, ściągnąłem znak. Ale dobra, nikt nie widział. Dobra, tu lecimy, o tu sarny chodzą chyba. I jak mnie ten... Za chwilę sobie pojedziemy trochę po śniegu, tam bliżej nas, bo jak się przewrócimy, to przynajmniej się widlakiem dźwigniemy, a tutaj się nie dźwigniemy, nie będziemy taki kawał do domu yy, pieszo iść. No ale dobra. Nie! O! O widzowie, to było teraz przeżycie.
Czekajcie na wstecznym i ręczny. No. Kurczę. Wstawaj! O. Dobra. Widzowie, to jest zima. Dwa razy się przewróciłem. E, prawie ogórkiem, ale na szczęście nic się nie stało. Dobra, tu full gas. O! No zobaczcie, no tu nie ma co się... Nie ma co się stać, prawda, manekinie? A, mówiłem to manekin, nie, nie mówił w ogóle. No. Więc fajnie, Sylwester musi być. E, miał być ciekawszy odcinek sylwestrowy, ale no po prostu nie miałem co wymyślić, ale na... Czekajcie, i bokiem. I cyk! Czekajcie. Ciężko, ciężko jest mu dać... Nie! O, widzieliście? I po prostu mu daję... No i wykrakałem. Super. Czekajcie, przez szybę. O, to się musiało tak skończyć. Patrzcie, jak to zardzewiałe jest. Uuu, czekajcie, idziemy po tego. Wiedziałem, że się tak skończy. Tak musiało być, a nie inaczej. No dobra, no. W tle sobie e, piosenka będzie lecieć świąteczna Last Christmas, tylko żeby mi prawa autorskie nie zdjęli, to sama nutka, bez śpiewania. A po prostu coś świątecznego, żeby był ten klimat Sylwestra. Jak mi prawa autorskie wezmą, to będzie koniec odcinka mi chyba. Dobra. Tak, tak! O! Idealna pozycja. Uwaga! Dobra, jest. Widzowie, lecimy ogórem. Odpalamy. Lecimy dookoła tego. Oj! No i znowu. Uwaga! O. No czemu ja to zrobiłem? Chciałem się tylko zabawić, nie? Żeby zobaczyć, jak to działa. No i chyba, że... Chyba, że... Chyba, że bardzo ten... Yy, za bardzo się chciał pobawić. No, no, sup, no na dachu też można. O, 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 o. Przyczepiło mnie. O, uwaga, bo jak ten... O, ja mówiłem, że jak odbiję, to tylko do tyłu polecę. Dobra, czekajcie. Tam zahaczyć. I do góry! Bylem tylko szyby nie wybił. A to tak czy jak szyby nie ma chyba.
Ale nieźle. Tam manekin zaraz się odklei chyba. Czekajcie. Kamera drona. Dobra. Nie! Przepraszam, że tak cały czas się drę, ale... Tak krzyczę cały czas, no ale emocje są, bo teraz coś się może tu stać. O ja... Normalnie to by było po tym. Dobra. Koniec ogórem. Po-, polataliśmy, idę po pick-upa. Pick-upem teraz się przejedziemy tam do góry. W same góry pojedziemy. Wrócimy, no i zrobimy timelapsik. I zobaczymy, jak tam zima, nie? Czy zima. Jak zima do góry i idziemy do Sylwestra, do północy i tak za dziesięć północ uruchomię kamerę i będziemy fajerwerki, bo fajerwerki mam już przygotowane, mam je tam z tyłu. Nie pokazuję, bo mam ich trochę, mam ich dużo, bym powiedział nawet. Bo kupiłem ich różne te, więc postrzelamy sobie dzisiaj wyjątkowo. Mm, tylko później je powbijam i je postrzelam. Więc super, fajerwerki będą strzelane. Tu też chyba jechał odśnieżał, bo tu też nie ma śniegu. No ale lepiej, żeby tu nie było śniegu, bo jak tutaj by była, byłoby ten ślisko, no to jak tutaj by się dało gazu, no to raczej to by się skończyło w rowie. A tutaj rowu nie ma do góry, tylko przepaść. I zobaczcie, tutaj mogę wam pokazać, tutaj bym tak najechał i tutaj zobaczcie, tu w lewo i auto, tak? I wtedy tu, na dół. Ale słuchajcie, to normalnie jak ten Kamil Stoch. Tutaj i i lecieć. <laughs> To normalnie tutaj wyskocznia jest. Ale nie próbuję, bo tu ślisko jest. Dobra, lecimy. Ten śnieg jest po prostu taki mokry i jakbym się tam wywalił, no to prawdopodobnie by spadł. Hmm. A to by było niebezpieczne. Ptaki latają. Śnieżyca jest normalnie. Jest dziesiąta dziesięć rano jest. Nie ma jakiejś tragedii, bo normalnie o takiej porze, no to by... O! Dobra, dojeżdżamy do, do tego, do zamku. Albo to jest kościół, nie wiem, nigdy to zawsze zapomnę, czy to jest zamek czy kościół. No to jest kościół, no chyba. No gdzie kościół tak do góry? Nie, to jest zamek chyba. Zamek, jakiś hotel pewnie. Zajdziemy tutaj na parking do hotelu. Idziemy zobaczyć, zjeżdżamy i... Dobra, gdzie by tu postawić? Może tu... Czekajcie, nie by tu postawić. Mm. Dobra, tu postawię, przecież nie ma ludzi w ogóle. To tu dzisiaj danie główne. Czekaj, to co tu pisze? Yy... A, bo tu ka kafe. sto pięćdziesiąt euro. Co? Nie, z-, złoty i mi się sto pięćdziesiąt euro za, za kawę, ale dobra. Yy, no nie wiem. Drogo mają. Chociaż euro pięćdziesiąt.
Nie jest dużo, bo tutaj... No patrzcie, jaki widoczek. Czekajcie. O! Zobaczcie, pokażę wam ten widoczek na... Gdzie jest ogór? Ogóra porwali. Został tylko taki ten. Czekajcie. Ogóra porwali chyba. Dobra. Lecimy tutaj bokiem, patrzcie, jak tylko tutaj się spadnę. Albo dobra, to czekaj. O! Nie! O, dobra. Tutaj sobie uklękniemy. I sobie popatrzymy na te widoki. Tutaj jeszcze śnieg nie ma. Ale tak, za tymi górami jest Dąbrówka. Znaczy Osina, przepraszam, Osina, na której jest seria. I tutaj będziecie mieć w prawym górnym rogu kartę, link do filmiku na Osinie. Gospodarstwo po dziadku, bardzo fajna seria. Dzisiaj będzie nowy odcinek, znaczy dzisiaj, dzisiaj nie, ale jutro będzie odcinek, prawdopodobnie sam tego. Nie wiem, nie jestem pewien, bo jeszcze nie wiem, jak to tam wychodzi. Dobra, idziemy tutaj szybko, speedrun. Dobra, tu, patrzcie, piękny zameczek. Tu, cyk. Dobra, lecimy na dół. Do pick-upa, jedziemy tam na dół i... I przewijamy, znaczy przewijamy. E, ja wam tylko wyłączę mikrofonik w kamerze i będę przewijać. Będziemy przewijać do tego. No tak mi się wydaje do jedenastej trzydzieści, chociaż nie, no nie, jakoś tak, żeby to ja wszystko powyciągam. Zapalniczkę jeszcze muszę do sklepu skoczyć po jakieś piccolo, bo to wiadomo, Sylwester bez piccolo to tak samo jak święta bez prezentów, no to to tak samo działa, nie? Bo piccolo to jest podstawa Sylwestra. Oczywiście, no można wypić piccolo w ten nie czas świąteczny, tylko na przykład gdzieś w wakacje, no można, ale to głównie piccolo to musi być na jakichś imprezach, nie? O, przestał padać śnieg. O, a tak czy siak słońce świeci, za chwilę będzie się topić i ten, taka bajka ze śniegu. I dzisiaj jechałem na, z Osiny, czy o, dzisiaj jak jechałem tutaj, to nie padało nic. Znaczy lekko tam chyba padało jakieś taka e, Mały, mały śnieg. A nagle później jak dojechałem, to jak zaczęło sypać, wycieraczki w aucie nie nadążały ten yy, ścierać. Po prostu było tak, szybko, nie? A to nie zadawało, więc no nieźle, ale na szczęście opanowało się to. No i teraz wyszło słońce. Więc tyle się nacieszyłem, jak padał ten śnieg, to mówię, będzie wreszcie Sylwester ze śniegiem, cieszę się, uuu, no. Po chwili, teraz jak zaczyna słońce prażyć, to świecić mocno, no to uuu, zaraz może po prostu być ten bieda. Sama woda zostanie. Dobra, ja lecę do sklepu. Tu. No, lecę do sklepu. Na sklepie poczekamy, albo tu. O, jaka zaspa się tu zrobiła. Dobra. Jestem. <laughs> Ale to było mocne. Dobra, wiecie co? Tutaj jest taki garaż podziemny, do którego można wjechać. Nie, zawsze nie można było, dzisiaj można. Tutaj sobie nawrócimy. Tutaj na ręcznym. I dobra. Więc ja widzimy się dopiero jak będzie już dzień, więc widzimy się za chwilę. Teraz będzie piosenka i jakiś tam lapsik. dwudziesta trzecia pięćdziesiąt jeden, więc za dziewięć minut jest północ, jest Sylwester, więc do was to było dokładnie pięć sekund ten czas, a do mnie to był cały dzień. E, leżałem sobie w pick-upie, pojechałem do sklepu, nawet e, pojechałem jeszcze raz na zamek, tam jednak otworzyli restaurację, hotel, no i tam u nich też coś zjadłem, przespałem się też, zapłaciłem u nich oczywiście, e, przespałem się na kilka godzin, tam zjadłem, no taki, od-, odpocząłem sobie, no jest sześć minut, nie? Więc fajerwerki już poukładałem, musimy tylko wziąć ten mm, pick-upa, światełka i jedziemy, wiecie gdzie? A nie, nie tam, przepraszam, pomyliłem się trasy, tam. Na tej skarpie, yy, szybko, bo już za pięć, yy, mm, ten tylko, a nie tu, przepraszam, tu, nie, ja nie, przez ten czas to ja zapomniałem, że ja fajerwerki przecież ustawiłem tu. O, dobra. E, musimy tu stanąć, miałem przeparkować, ja już po prostu jestem taki zmulony, bo dopiero co się obudziłem. I tutaj, e, tam są fajerwerki z tym, więc Więc co, czekajcie, ich nie widać, bo one są pod śniegiem. Więc jeszcze raz, wesołego Sylwestra, bo dokładnie za dwie minuty jest e, nowy rok, pierwszego stycznia. Więc to jest wydarzenie do was, tak jak i do mnie. Minuta. Dobra, czekamy. I ja już... Ja mam taki specjalny guzik. Tylko kliknę i on się... Odpalą się fajerwerki. Jest! Lecą! Syl- Sylwester! Patrzcie. O! Pa ile ich tu? Czekajcie, ja muszę tylko... E, bo to, zapomniałem, że tutaj daję jeszcze. Patrzcie, tu, o! Tu. E, o, czekajcie, mam jedną. Raz, dwa. Dobra, mamy. Uciekać! Dobra. Zaraz polecę może. Dobra. Dobra, lecą. O, patrzcie teraz. Sylwester! Trzy po północy, co tu się dzieje? Tylko tutaj strzelają. Tylko ja strzelam, zobaczcie. Pięknie, nie? Po prostu. Dobra, uwaga, następne. Ile? Dobra, o. Czekajcie, do tyłu trochę muszę iść. O, pięknie, no po prostu teraz to to robi wrażenie. Postrzelamy tak sobie do dziesięć po i będziemy kończyć chyba odcinek, ponieważ yy, też inni chcą teraz postrzelać, a ja tu strzelam i całe niebo, tak muszę powiedzieć ten. O! No zobaczcie, jak się jasno zrobiło od razu. Patrzcie, jaka ta, ta ładna, na środku taka yy, ta żółta, ta taka różowa, wiel, wielka, no. Zaraz będzie tak jasno, jak to postrzelamy. Aż latarkę wyłączę, zobaczcie, czekaj, mam wyłączoną latarkę? Dobra. Wyłączymy i wyj na górę. O, tu już lecą. Bo ja ich tam kupiłem z dwadzieścia sztuk. I teraz trochę polecą, ale tak czy siak chyba wszystkich nie wystrzelę. No. Dobra, widzowie. Jeszcze ostatnia tura, ostatni raz, niech polecą. Ja będę kończyć odcineczek. Bo to po prostu już ten Sylwester też i uwaga, lecą. Raz, a, teraz jedna. Nie no, nie możemy jedną zakończyć. Musimy zakończyć jakąś bombę. A no, ale taka ładna leci. Jaka ostatnia to ładna. Tylko musi ich więcej lecieć. Mogą tak lecieć, tylko no, tak z pięć. Ale dobra, poczekamy. Jeszcze, jeszcze jeden raz i...
Jak tak poleci z kilka. O, o, do... I co jest? Dobra, patrzcie, dobra. Widzowie. Ja to mówię i patrzcie na fajerwerki, bo teraz idealne są. Yy, dzięki wam za ten rok. Znaczy, <laughs> za ten rok. Yy, to jest dopiero mój trzeci odcinek na moim kanale. Wpadajcie na odcinek pierwszy, drugi, no i to jest trzeci. Więc to jest jakby, nie jest cały rok odcinki moje, ale od tego momentu północ czternaście po piętnaście, północ piętnaście, pierwszego stycznia, od tego momentu odcinki będą się pojawiać. Nie wiem ile razy, ale będą się pojawiać. Te odcinki będą się pojawiać, to, mm, to cały rok pewnie spędzicie ze mną. Kto będzie wiernym widzem, będzie każdy odcinek oglądać, to spędzi ze mną cały rok. Ale nie zależy, nie musicie oglądać każdego. Znaczy, <laughs> tak mówię, nie musicie każdego. Każdą. Jeżeli oglądacie już mój kanał, to musi... O, teraz. Dobra. Więc jeszcze raz. E, subskrybujcie kanał, łapeczki w górę. Z dzwoneczkiem subika, żeby dostać powiadomienia o odcinkach. Yy, oczywiście wesołego Sylwestra. No, tutaj już Sylwester jest na pełnej, ale u niektórych jeszcze Sylwester dopiero będzie. Więc jeszcze lecą. Ile ich tam daję? No chyba dużo ich jednak daję, bo ja zapomniałem. I lecą. Pięknie. Dobra, widzowie. Wesołego nowego roku. Spędzajcie czas z rodziną, z przyjaciółmi, z kim tam chcecie. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Dzięki!